Witam Cię serdecznie. Chwała Jezusowi. Na tym kanale dzielimy się praktycznymi wskazówkami, jak przekazać człowiekowi Ewangelię. Jak w prosty i praktyczny sposób opowiedzieć dobrą nowinę. I często mamy dylemat, a chcielibyśmy porozmawiać na przykład ze świadkami Jehowy i przekazać im Ewangelię. Ale jest to niezwykle trudne, bo ich reakcje, przekonania, ich sposób bycia to taki jeden wielki mur, przez który nie można się, przez ten mur nie można przeskoczyć, po prostu zabetonowani i przekazanie im Ewangelii graniczy z cudem. I nie jestem ekspertem w tej dziedzinie i pewnie są ludzie, którzy wiedzą więcej i lepiej, jak przekazać im Ewangelię. Powiem wam, jak ja kilka razy to zrobiłem i może tobie się to nagranie przyda. Może ta praktyczna rada, ta wskazówka ci pomoże. Oby, ponieważ oni też potrzebują usłyszeć nowinę dobrą, Ewangelię o Jezusie Chrystusie i też potrzebują usłyszeć, co wykonało się na krzyżu. A więc kilka może praktycznych informacji, które ja się dowiedziałem, które mogą przydać Ci się w rozmowie ze świadkami Jehowy. Po pierwsze, nowy przekład, którym oni dysponują, to nie jest Biblia. Tam zostało zmienione na różny sposób, wykreślone, wyrzucone, totalnie przerobione około 200 wersetów. Jeżeli weźmiesz nowy przekład Świadków Jehowy i zaczniesz go stosować kropka w kropkę ze Słowem Bożym, zobaczysz, jak wiele tam zostało zmienione. Że Biblia już nie przypomina nawet Biblii. Została przerobiona na modłę, na potrzeby ludzi, którzy po prostu tej górnej części organizacji Świadków Jehowy, która jest w USA, w Brooklynie. I to jest ważna rzecz, która będzie Ci potrzebna, ponieważ Świadek Jehowy zawsze Ci powie, że czyta Biblię i porównując z Biblią ich przekład, możesz im wykazać, że no niestety, przykro mi, ale wam tylko się wydaje, że macie Biblię. Drugim ważną rzeczą, którą jest, żebyś wiedział, to że nie uznają oni boskości Jezusa. Uważają Jezusa bodajże za jednego z archaniołów bądź proroków, ale nie na pewno nie uznają Jezusa za żywego Boga. A przecież wiemy, że Jezus jednocześnie był człowiekiem i jednocześnie Bogiem. Nie uznają boskości Jezusa. Nie uznają oczywiście tego, co wydarzyło się na krzyżu. Znaczy, jakby uznają, ale nie, że był to krzyż, tylko jakiś pal, jakieś drzewo i generalnie nie przyznają ci racji, że był to krzyż. I oczywiście te wersety w Biblii są najbardziej zmieniane. Więc te trzy rzeczy mogą ci pomóc i trochę rozjaśnić, z kim będziesz rozmawiał. Następna rzecz, która jest ważna w rozmowie z świadkami Jehowy, jest to, że kiedy stoją oni we dwóch na ulicy, Kiedy do nich podejdziesz, to musisz mieć świadomość, że zazwyczaj stoi ktoś, kto jest dopiero początkującym adeptem i ktoś, kto jest starszy w wierze. Więc stoi mistrz i uczeń. I jeden ma drugiego ma uczyć, ale też w praktyce to tak wygląda, że oni siebie kontrolują. Jak ja bym chciał ci przekazać i byłby świadkiem Jehowy Ewangelię, no to ten drugi człowiek jej nie przyjmie, bo inaczej, przepraszam, trochę źle powiedziałem. Jeżeli chciałbym podejść do tych dwóch ludzi i zacząć z nimi gadać, rozmawiać o Ewangelii, to oni z sobą nie będą rozmawiali, bo wiedzą, że ten drugi słucha i nie dopuści, żebyś ty zaczął z nimi rozmawiać. Będzie stopował tą rozmowę, będzie ją na różne sposoby gasił, ale co najważniejsze, ten, do którego się zwróciłeś, nie będzie cię słuchał tak, jakbyś tego chciał, ponieważ oni, wracając, zdają raport. Zdają raport. I dosłownie, pewnie, nie wiem, nigdy nie widziałem, ale słyszałem o tym, że pewnie donoszą na siebie. Więc jeden będzie pilnował drugiego. Z jednej strony uczą się, jak rozmawiać z ludźmi, a z drugiej strony pilnują się. Więc masz ludzi, którzy są jak beton w swoich racjach, przekonaniach, w swoim sposobie życia, w swojej wierze, ale masz też ludzi, którzy siebie kontrolują i nie otworzą i nie będą szczerzy przed tobą, tak jakbyś tego chciał. Więc jak z nimi rozmawiać? No rzecz wydaje się niemożliwa i nierealna. Najlepiej by było spotkać takiego człowieka sam na sam i wtedy z nim rozmawiać. Jest dużo większa szansa, że się otworzy i będzie szczery i prawdziwy i będziesz mógł mu przekazać Ewangelię. No ale cóż, graniczy to z cudem, jest to rzadkość, nie mówię, że to nie jest wykonalne, ale jest to bardzo rzadkie, więc ja do końca nie wiem, ale kilka razy rozmawiałem ze świadkami Jehowy i powiem Ci, jak ja to robię. Może Ci się to na coś przyda. Kiedy ci ludzie stoją z tymi swoimi stojakami i rozdają strażnicę. Pierwsze jest to, nie dają ci nigdy Biblii, tylko strażnicę. Podchodzę do nich, posłucham, o czym mówią, zadam im kilka pytań na zasadzie, a dlaczego jest tyle zła na świecie? A po co jest Bóg? A kto widział Boga? Wiecie, tak troszkę z jednej strony wpędzam ich w maliny, a z drugiej strony chciałbym, żeby oni się wypowiedzieli, ponieważ chciałbym usłyszeć ich, chciałbym im możliwość dać się wypowiedzenia i chciałbym też wysłuchać ich. Nie przerywam, nie przeszkadzam, po prostu ich słucham. Tak, troszkę takiego laika udaję, troszkę niewiedzącego w temacie i po kilku pytaniach i kilkunastu minutach takiej rozmowy zadaję już nie tylko pytania, ale zaczynam powoli recytować Słowo Boże. Na przykład, że Jezus był Bogiem. W ostatnim wersecie Księgi Listu pierwszego Jana jest napisane, Jezus jest Bogiem. A poza tym Jego imię, Immanuel, Bóg z nami. Mówię, ale panowie, no przecież w Biblii jest cały czas o krzyżu napisane. Tu kiedy wchodzimy na temat jakby krzyża, czy to jest pal.
Zazwyczaj ci ludzie zaczynają mi mówić nie, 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 nie. A że z reguły staram się nosić przy sobie Biblię, to wtedy już powoli w trakcie tej rozmowy, kiedy oni już, że tak powiem, rozgrzali się i myśleli, że trafili takiego laika i jakby wylewają swoje nauki przede mną, otwieram Biblię w pewnym momencie i pokazuję im. I zaczynam im pokazywać, co jest napisane w Słowie Bożym, że Jezus był Bogiem, że krzyż był realny. Też im opowiadam, że nie tylko w Biblii jest napisane o tym, że Jezus został ukrzyżowany. Lucjusz Flawiusz był to żydowski historyk, który spisywał historię i on też opisał proces i ukrzyżowanie Pana Jezusa Chrystusa i zmartwychwstanie. Poza tym źródła historyczne mówią, że Rzymianie przywlekli krzyżowanie do Izraela. Więc nie tylko Biblia, ale źródła historyczne podają, że krzyżowanie było normą w tamtych czasach. Wtedy jest troszkę mniej już przyjemnie, bo ci ludzie widzą, że nie mają już do czynienia z laikiem. I zazwyczaj rozmowa się kończy. Zazwyczaj jest trochę takiej przepychanki, rozmowa się kończy. Staram się w tą przepychankę nie wchodzić, bo ona nie ma sensu. Robię krok w tył i mówię wam, panowie, opowiem wam, co pisze w Biblii. I wtedy opowiadam im Ewangelię, że jesteśmy grzesznikami, że Bóg jest święty, a Jezus Chrystus przyszedł umrzeć za nasze grzechy. I zapłatą za grzech jest śmierć, ale na krzyżu została cała zapłata wykonana za nasze grzechy. Oczywiście oni nie wejdą w rozmowę, nie wejdą w polemikę. Wysłuchałem je, a jeżeli zaczynałem im przeszkadzać, to mówię, panowie, słuchałem was przez kilkanaście minut, nie przerywałem wam i dałem wam się wypowiedzieć. Teraz posłuchajcie, co ja mam wam do powiedzenia. I wtedy przekazuję im Ewangelię. Na 100%, w moim przypadku na 100% rozmowa się na tym kończyła. Ale po pierwsze, przekazałem im Ewangelię, przekazałem im to, że w to, co wierzą, jest nieprawdą. Z konfrontacji ze Słowem Bożym nie jest to w stanie się sprawdzić, ponieważ jest to tylko wymysł grupy, która rządzi, grupy, która trzyma władzę wśród świadków Jehowy, ale nie jest to zgodne ze Słowem Bożym. I wtedy ten człowiek ma dylemat. Czy ja mówię prawdę, czy strażnica? I może to skonfrontować ze Słowem Bożym. Mogą pójść do domu, mogą otworzyć prawdziwą Biblię. Jest tak wiele informacji w internecie. Są służby, które pomagają byłym świadkom Jehowy, są Biblie online do posłuchania, są Biblie, które są dostępne w PDF-ie. I ci ludzie mogą sami skonfrontować to, co właśnie ode mnie usłyszeli. I jest duża szansa, że nie teraz, nie w trakcie rozmowy z nami, ale w przyszłości zasialiśmy im niepewność, zasialiśmy im ziarno prawdy. I to ziarno może kiedyś wyda owoc. My może tego owocu nigdy nie zobaczymy.
Ale czy chodzi o to, żebyśmy oglądali owoce? Nie. My mamy iść i siać. I właśnie w taki sposób może świadkowi Jehowy powiedzieć Ewangelię. Podejść, posłuchać, co mówią, zadać kilka pytań, wysłuchać, jak oni to widzą. Później krok po kroku powiedzieć im, że troszkę chyba to nie tak wygląda, ponieważ Bóg w Biblii to pokazał inaczej. Jeżeli oni będą cię dalej gasić, a będą mówić, nie, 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 to nie tak. Otwierasz Biblię, wyciągasz, pokazujesz ich, konfrontujesz ich ze Słowem Bożym. A następnie mówisz tak po prostu: ja was wysłuchałem, teraz wy wysłuchajcie mnie. I na podstawie Słowa Bożego, na podstawie Biblii wykazałeś im nie tyle, że oni kłamią, ale sami zostali okłamani, bo zazwyczaj oni zostali okłamani. I na podstawie Biblii opowiadasz im Ewangelię. Przypomina mi się jedna starsza kobieta, z którą właśnie tak zacząłem rozmawiać. Rozdawała ona strażnicę. Ja mówię, czemu nie rozdajecie Słowa Bożego? Rozdawajcie Biblię, źródło, po co gazetki? No, ale summa summarum. Ten sam model rozmowy zastosowałem i ona mi na końcu powiedziała: Panie, ja całe życie jestem w organizacji. Gdzie ja teraz na stare lata pójdę? W pewien sposób przyznała mi rację, ale nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Jedyne, co mogłem powiedzieć, że Bóg jest większy od jej lęków i się nią zaopiekuje. Ale tak jak pozostali świadkowie Jehowy, była z kimś, więc nie mogła być do końca sobą. Nigdy jej nie spotkałem. Ale myślę sobie, że fajnie, jakbyście przekazali ludziom Ewangelię i zostawili jakieś namiary do siebie. Nie wiem, czy dać, czy po prostu powiedzieć, jak się nazywacie, żeby was znaleźli na Facebooku, ponieważ tak jak mówię, zawsze stoją we dwóch i jeden drugiego pilnuje, żeby ten jeden za bardzo się nie wychylił. Więc oni, ci świadkowie, będą siebie pilnować i też jeżeli będzie do nich docierała Ewangelia, no nie będą sobą przy kimś, kto ich kontroluje i pilnuje. Więc jedyne, co możemy zrobić, to zasiać im ziarno. Wbić taką szpilę niepewności w ich przekonania, w ich wierzenia, w które do tej pory wierzyli i ufać, że któregoś dnia wyda to owoc. Oczywiście możesz się też za nich pomodlić i powinieneś nawet każdego dnia się o nich modlić. No, więc to mniej więcej tyle, co chciałem Ci przekazać w kontekście opowiedzenia Ewangelii Świadkom Jehowy. Tak jak powiedziałem, nie uważam się za eksperta w tym temacie. Wiem, że inni pewnie lepiej by to zrobili i przekazali. Jeżeli masz lepszy sposób, proszę napisz w komentarzu. Ja chętnie też z niego skorzystam i wypróbuję go, ponieważ tak samo jak i innym ludziom, im też trzeba opowiadać Ewangelię i chciałbym, żeby oni też zostali zbawieni i poznali prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa. Ale przekazałem Ci sposób, który ja stosuję w rozmowie z nimi. I ten sposób się sprawdza do momentu przekazania Ewangelii.
Pan Jezus powiedział i tak, że jeżeli Ojciec nie pociągnie, to i tak nikt nie pójdzie za nimi. Więc wszystko jest w rękach Boga. My jesteśmy tylko narzędziami i bądźmy skutecznymi narzędziami w tym, co robimy. Chwała Jezusowi. Niech Bóg będzie wywyższony. Halleluja. Cześć.